Jeżeli zamienisz tę aplikację, czy też ogólnie social media na to, co Ci za chwilę tutaj pokażę, to Twoje życie w 2025 może się kompletnie zmienić. Zobacz na to, mam tutaj stronę, która dosłownie wygląda jak Netflix i gwarantuję Ci, że jeżeli zamienisz tamte aplikacje, które Ci pokazywałem, na oglądanie tych materiałów, to pod koniec tego roku Twoje życie diametralnie się zmieni. Czyli w bardzo dużym skrócie mówiąc, zamiast oglądać jakieś seriale, filmy na Netflixie czy na jakichś innych platformach, czy też scrollować bezmyślnie social media, wykorzystaj ten czas na przeglądanie tych materiałów, które są na tej stronie, ponieważ są to materiały, które w bardzo dużej mierze pomogą Tobie odmienić Twoją sytuację finansową, ponieważ właśnie dzięki tym materiałom jesteś w stanie nauczyć się, jak wygenerować sobie dodatkowe, nawet nie jedno, dwa, ale przykładowo trzy źródła dochodu, które po prostu pomogą Ci w Twoim aktualnym życiu. Także zastanów się nad tym, co przed chwilą tutaj powiedziałem, ponieważ bezmyślne oglądanie Netflixa czy ogólnie scrollowanie social mediów nic Ci kompletnie nie daje, tylko i wyłącznie zabiera Ci ten czas, który jest bardzo cenny, a oglądanie takich materiałów może potencjalnie Ci dać dodatkowy cash. W samej Polsce z tej platformy korzysta już około 4 do 5 tysięcy osób i ta liczba cały czas się zwiększa, ponieważ coraz więcej osób zaczyna dostrzegać te możliwości i faktycznie chce wykorzystywać ten wolny czas właśnie do edukowania się w tym zakresie, żeby móc polepszyć swoje życie, niż żeby marnować ten czas na oglądaniu bezmyślnych serialów. Dlatego jeżeli chciałbyś dostęp właśnie do tej strony, to odezwij się do mnie tutaj albo napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej informacji.